To jest kanapka z tuńczykiem. I to też jest kanapka z tuńczykiem. Ta pierwsza ma pięćset osiemdziesiąt pięć kalorii, a ta druga ma tylko trzysta trzydzieści kalorii. Obie kanapki mają taką samą ilość pieczywa, taką samą ilość tuńczyka i taką samą ilość sosu. Więc jakim cudem różnica jest prawie dwukrotna? Właśnie to musisz zrozumieć, jeśli chcesz jeść mądrzej i skutecznie spalać tłuszcz. W tej kanapce użyłem tuńczyka w oleju, który ma sto siedemdziesiąt trzy kalorii na porcję. W tej drugiej użyłem tuńczyka w sosie własnym, który ma tylko sto dziewięć kalorii na porcję. W tej porcji dałem zwykły majonez, który ma dwieście dziesięć kalorii w trzydziestu gramach. W tej lżejszej porcji dodałem jogurt naturalny wymieszany z musztardą, który ma tylko trzydzieści kalorii w tej samej porcji. I co to zmienia? Dostajesz dokładnie tą samą kanapkę, tą samą objętość, ten sam smak, ale ponad dwa razy mniej kalorii. I to jest właśnie najważniejsze, jeżeli chcesz spalać tłuszcz i nie chodzić głodnym. Nie chodzi o to, żeby jeść mniej. Chodzi o to, żeby wybierać produkty z mniejszą kalorycznością, które dają tę samą objętość i sytość. Proste zmiany jak ta mogą sprawić, że odchudzanie będzie dużo łatwiejsze. Jeśli chcesz jeść normalnie, chudnąć i nie czuć się na diecie, kliknij obserwuj, bo takich porad będzie tu więcej.